Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Pyta się facet faceta: panie, wie pan, co ja myślę o małżeństwie? A jest pan żonaty? Tak, to wiem, co pan myśli. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj fajny odcinek, krótki materiał, czy tania pompa ma sens? To ja mam do Was pytanie. Czy ma sens kupowanie Toyoty Aygo do transportu dalekobieżnego? Hak możecie wstawić. Co podczepicie pod to? Malutką przyczepkę? I koniec. Tak samo jest, można to przeobrazić sobie w pompy. Dlaczego? A mianowicie, mała pompa ciepła będzie mało wydajna jako pompa ciepła. Musicie to zrozumieć. Ona osiągnie dany czynnik. Jeżeli ktoś ma grzejniki, da tą temperaturę na grzejniki, jeżeli jest wysokotemperaturowa i jest napisane w karcie katalogowej, że osiągnie te 65 stopni. Tylko pytanie, jakim kosztem? A mianowicie kosztem prądu. Będzie bardzo energochłonna. Już na chwilę obecną szacuje się, że w Polsce z tej fotowoltaiki, którą założyliśmy, praktycznie nie mamy tej zielonej energii. Dlaczego? Bo zostało bardzo dużo zamontowanych i sprzedanych tak zwanych bardzo mocno energetyczno-chłonnych pomp ciepła. One będą spełniały swoją funkcję, ale do jakichś tam dodatnich temperatur. Jeżeli będą już minusowe temperatury, one nie ma siły rzeczy, żeby nie załączały grzałki elektrycznej, co wiąże się z poborem, bądź jak to się pięknie mówi, bilansowaniem fotowoltaiki z pompą ciepła. Więc jeżeli ktoś ma fotowoltaikę i tanią pompę ciepła, to tak naprawdę trochę przepalił tej kasy, bo mógł kupić za to sobie kocioł elektryczny. Kocioł elektryczny kosztuje około 5,5 tysiąca. Razem z montażem, z częściami dodatkowymi, tam za dużo nie wchodzi, to będzie około 10 tysięcy złotych. To jest tylko szacunek, w zależności też jaki kocioł elektryczny, jakiej mocy i tak dalej. To jest tylko szacunkowo. Tania pompa ciepła z kolei będzie kosztowała 10, 12, 15 tysięcy złotych. Do tego oprzyrządowanie, bo na pewno będzie potrzebny jeszcze jakiś bufor, nie bufor. Powiedzmy, że całe oprzyrządowanie będzie kosztowało kolejne 10-15 tysięcy złotych, bo to pompy, zawory, w zależności jak to będzie zrobione, może kosztować 10. Więc przyjmijmy tą dolną granicę. Na pewno mniej niż 10 te części nie będą kosztowały, czyli w sumie 25 i plus robocizna, powiedzmy, że 5 tysięcy, czyli 30 tysięcy, a 10 tysięcy. Macie spalonych 20 klocków tylko za to, że możecie powiedzieć, że macie pompę A my mamy pompę z was. Bo ja rozumiem, że to nie jest wasza wina, ale to jest duża wina ludzi, którzy nie umieją dobierać nowych firm na rynku, które powstają, danej pompy do obiektu. Fachowców, których znam, z firmami, z którymi się spotykamy i rozmawiamy, widzą ten problem i zauważają, że są źle dobrane pompy ciepła. Już w poprzednich moich filmach jest pokazane, jak ktoś posiada pompę Viessmann, która kompletnie jest źle zamontowana, jest wszystko źle tam podobierane i ta pompa być może dałaby radę ogrzewać ten dom, ale na chwilę obecną facet pobiera więcej prądu niż go wytwarza. Założył kocioł peletowy. Ja mówiłem, żeby odezwał się do firmy, która mu to robiła. Odezwał się, ale nie potrafili tego poprawić. Powiedzieli, że jest wszystko dobrze. Więc z takimi firmami mamy do czynienia. Ja wystrzegałbym się taniej pompy ciepła, bo jak moi drodzy widzicie, ona ma bardzo małe wymiary, ale posiada gaz SF6, który jest w ogóle nieekologiczny dla naszego środowiska i które będą wycofywane w 2025 roku. Więc tak naprawdę wypychają Wam starą technologię. To jest tak, jak ja kupiłem, moi drodzy, telewizor w październiku tamtego roku, nowy telewizor, gdzie w ogóle się nie orientowałem, nie oglądam telewizji, że będzie wchodził nowy system DVB2T, coś i tak dalej. No i się okazało, że ja w marcu mam nowy telewizor, ale muszę kupić dekoder, żeby mieć dwa kanały. Więc stwierdziłem, że nie ma sensu, po prostu zostaję przy Netflixie i tak naprawdę mam nowy telewizor z przestarzałą technologią. I to samo próbuję Wam wytłumaczyć na pompach ciepła. To jest bardzo krótki film, więc nie jestem w stanie wszystkich szczegółów Wam tu zawrzeć, ale będziemy cyklicznie opowiadali Wam o poszczególnych elementach, więc śledźcie nasz kanał. Z kolei wysokotemperaturowe pompy na propan, czyli na ten gaz R290, są mega wydajne, również mogą posiadać grzałki, ale one załączają się od niższych, wiele niższych temperatur. Ich wielkość, ich parowniki tej wielkości, to wszystko ma znaczenie. Mało z tego, te pompy są około 4-5-krotnie, wyobraźcie sobie, 4-5-krotnie bardziej mocnie ekologicznie. To program Czyste Powietrze powinien dawno już to ująć, że pompy, które są nieekologiczne, mimo że posiadają A+, A++, powinny być mniej dotowane, ponieważ mają te gazy SF6, a pompy, które są na gaz R290, powinny być bardziej dotowane. To tak samo jak w kotłach. Jeżeli kocioł jest mniej ekologiczny, dostaje mniejsze dofinansowanie, bardziej ekologiczny, większe dofinansowanie. Proste. Czemu jest to niezrobione?
To jest pytanie do Ministerstwa Ochrony Środowiska. Być może pracują nad tym, nie wiemy, będziemy Was informować na bieżąco. Mam nadzieję, moi drodzy, że te króciutkie materiały, jeżeli chodzi o pompy ciepła, będą choćby namiastką kompendium wiedzy, abyście mniej więcej wiedzieli, czego już oczekiwać od sprzedającego i o co się pytać. Jeżeli on na te pytania nie będzie w stanie Wam odpowiedzieć, to już będziecie wiedzieli, z kim macie do czynienia. Proste pytanie, trudne odpowiedzi. Jeżeli pływa, dać sobie spokój. Dajcie mi suba, dajcie mi lajka i do usłyszenia. Cześć!